Witam Was serdecznie na moim kanale, z tej strony Gosia. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak ja ukorzeniam hortensje ogrodowe. Na pewno, jeżeli ktoś widział filmik o hortensjach ogrodowych, co ja robię, żeby kwitły, to chciałam tam sobie ukorzenić, żeby wymienić na tą jukę karolińską i jest tam hosta i kosodrzewina i ja po prostu to chcę wysadzić. W inne miejsce posadzę, a hortensje trzy pędy sobie tutaj przysypałam ziemią wiosną, ale właściwie możecie to zrobić w każdym momencie i po prostu odczekać rok i później sobie sprawdzić, czy się ukorzeniły. Ja przysypałam dwie tak mocno ziemią, a jedna była tylko troszkę i też się ukorzeniła, więc myślę, że to jest naj, chyba najłatwiejsze, żeby ukorzenić te hortensje ogrodowe. Lub można podzielić i też będą e, ładne, już duże. Dałam od sąsiadki hortensje, duży krzew, więc nawet tych hortensji tutaj nie będę sadzić, tylko po prostu jest, e, posadzę ich gdzie indziej do ogrodu. Akurat te hortensje to są ogrodowe, które kwitną na pędach dwuletnich. Teraz już od kilku lat są też takie hortensje ogrodowe, które kwitną na pędach tegorocznych i właściwie takie hortensje by u mnie najbardziej się sprawdziły, bo nie ma z nimi zachodu. Nie trzeba po prostu się martwić, że przemarzną. Ja tutaj te hortensje okrywam, no i w tym roku też tak będę robić, więc zobaczymy, czy to się sprawdzi. Nigdy swoich hortensji nie czyszczę na jesień, tylko zawsze właśnie wiosną. To, co jeszcze te opadłe liście, mam nawóz do borówek i właśnie nawożę hortensje i rododendrony właśnie tym nawozem do borówek. Tutaj właśnie jest hortensja, którą dostałam od sąsiadki i no nie wiem, czy ona będzie mi kwitła, bo bardzo dużo widać, tak jakby były przemrożone. No zobaczymy.
Jestem ciekawa. Teraz Wam chciałam pokazać, bo jeszcze mam tutaj rododendrony. Już też zaczynają ładne pąki. Bardzo ładnie mi przezimował, nic się z nim nie działo. W zeszłym roku mi go dosyć mocno pędraki pod, podjadały, bo widziałam wygryzione dziury. W tym roku bardzo ładnie, więc zobaczymy. Myślę, że spokojnie będzie kwitnąć. Chciałam Wam również pokazać, jak wygląda ogród, gdy nie ma hortensji bukietowych. Tutaj będę miała jeszcze hosty lub funkie, jak kto woli. I także jest trochę łyso, ale już zaczynają wypuszczać listki, różne krzewy, także już za niedługo będzie w miarę kolorowo. Ja lubię, jak w ogrodzie jest bardzo dużo kolorów i na pewno Wam pokażę po kolei, co u mnie rośnie. Teraz chciałam Wam także pokazać, bo wysiałam czosnek ozdobny i bardzo dużo mm, siewek jest, także zobaczymy, czy coś z tego będzie. Sama jestem ciekawa, bo nigdy tak nie wysiewałam, ale w zeszłym roku właśnie po przekwitnięciu obcięłam później te główki i dałam do wazonu i one tak stały, jak wyschły, to później w, we wrześniu wysiałam ich tutaj w ogrodzie. Także jeszcze sporo pracy, bo jeszcze z trawą muszę zrobić, jeszcze obrzeża, także jeszcze trochę pracy przede mną. Konkurs rozstrzygnięty. Mam nadzieję, że nikt nie będzie miał problemu, ponieważ zrobiłam to w taki sposób. Syn się śmiał, bo mówił, że są specjalne programy do tego, aby zrobić konkurs i że komputer sam wybiera, ale ja się śmiałam, bo mówię, że to nie jest gra o samochód, więc nie mam aż tyle osób, żeby zrobić to w taki sposób. Wygrała pani Agniecha Echa. Gratuluję i serdecznie wszystkich pozdrawiam.